Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Spacerujemy trochę po lesie, jest dosyć chłodno dzisiaj. Wypadałoby coś ciepłego wypić. W tym celu rozpalę szwedzką pochodnię. Co to w ogóle jest szwedzka pochodnia i skąd pochodzi? W skrócie Wam to streszczę. To jest nic innego jak po prostu ognisko w pniu drzewa. Szwedzką pochodnię, jak sama nazwa wskazuje, wymyślili szwedzcy drwale. Kładli po prostu zwykły pień w pionie na ziemi i piłą spalinową nacinali go na takiego krzyża i powstały po nacięciu takie cztery kawałki drewna i pomiędzy tymi kawałkami powstaje taka szczelina i ją się wypycha łatwopalnym materiałem. Możemy użyć suchej trawy, suchych gałązek, czy nawet kory z brzozy, jak znajdziemy, i rozpalamy taki pień z góry i on zaczyna się palić. I na takiej szwedzkiej pochodni możemy bardzo szybko i skutecznie przygotować posiłek, zagotować wodę. Wystarczy tylko położyć czajnik, czy manaszkę, czy cokolwiek mamy, jakiś garnek na górze takiego pnia i po prostu temperatura nam tą wodę zagotuje, czy podgrzeje posiłek. W warunkach survivalowych niestety piły spalinowej nie mamy, więc będziemy musieli sobie jakoś inaczej poradzić. Możemy użyć do tego maczety, czy nawet sikierki. Wystarczy znaleźć jakiś suchy pień drzewa i go po prostu przerąbać na cztery kawałki. Ja akurat do przygotowania takiej pochodni użyję drutu miedzianego z mojego zestawu przetrwania. Przedzielę pień na cztery części i go zwiążę i z góry rozpalę go. Pokażę Wam krok po kroku, jak wykonać taką szwedzką pochodnię. Zapraszam do oglądania. Z znalezieniem pnia na szwedzką pochodnię raczej nie będzie problemu. Akurat są tu takie tereny, że jest bardzo dużo takich powalonych kłód drewna. Bardzo dużo tutaj jest bobrów. Znalazłem właśnie taki pień. Dokładnie to jest chyba jesion. I zaraz ten pień przepiłujemy i spróbujemy z niego wykonać szwedzką pochodnię. Jest dosyć suchy, to nie powinno być z tym problemu.
Wybrałem ten pień, bo jest dosyć suchy. Bobry oczywiście ułatwiły mi pracę, bo już z jednej strony mam to przecięte, czy wygryzione może przez nie, przepraszam. I po prostu przetniemy to w jednym miejscu. Z pomocą piłki i maczety udało mi się to przepołowić, chociaż muszę wam powiedzieć, że naprawdę łatwo nie było, bo jasion jest bardzo twardy, a jeszcze na dodatek jest suchy. To utrudniło zadanie, ale chociaż będzie się dobrze palić. Zajęło mi to około dwudziestu minut. Piłowałem, później trochę to maczetą podciosałem, żeby mi się piłka nie klinowała. Jakoś udało mi się to przepołowić. Dobra, pień mamy wycięty. Przejdziemy teraz do następnego kroku, czyli musimy to przepołowić. Musiałem przygotować sobie młotek do pomocy, bo wam powiem, że samą maczetą by było ciężko to przepołowić.
Naszą kłodę mamy już podzieloną na cztery części. Teraz wypadałoby ją jakoś stabilnie utrzymać w pionie. Więc w tym celu wykopię po prostu otwór w ziemi i ją tam przymocuję. No, wykopałem nasz otwór tak, maczetą, jak widzieliście. Dla mnie maczeta to jest narzędzie pracy i wielofunkcyjne narzędzie, którym można wiele rzeczy zrobić. O, i tutaj naszą szwedzką pochodnię podkopię, żeby stabilnie stała w pionie, żeby nam się nic nie wywróciło. Teraz poszukam w zestawie przetrwania drutu miedzianego i tą kłodę zwiążę. Z naszego zestawu przetrwania wyciągnę drucik miedziany. Gdzieś tu powinien być. O, jest. I oczywiście jak taka szwedzka pochodnia się wypali, to z powrotem ten drucik możemy rozplątać i włożyć do naszego zestawu, żeby po prostu służył nam na dłużej. I przystąp- przystępujemy do związania naszej szwedzkiej pochodni. Mniej więcej starajmy się to tak związać, jak było przełupane.
Mamy już naszą pochodnię związaną drutem miedzianym. To teraz tylko delikatnie podkopiemy, zasypiemy dookoła naszej szwedzkiej pochodni, żeby to w pionie stało stabilnie, żeby garnek czy czajnik, czy jakiś kociołek, czy cokolwiek, żeby to nie wypadło, nie spadło po prostu z naszą pochodnią na ziemię. Zakopujemy. Dobra. Naszą pochodnię już trochę wypełniłem. Użyłem takiej suchej kory z brzozy, akurat znalazłem. I gałązki topolowe. Tu mamy jakąś kawałek deseczki, też gdzieś tu leżał. I teraz wypcham ją trochę tą suchutką korą i spróbuję rozpalić. Jak widzicie, wszystko ładnie zaczęło się w środku palić. Czekamy, jak to się wszystko po prostu rozpali i trzeba jakąś kawę zrobić. O, już widać, że w środku się te cztery kawałki drewna zaczynają palić i zaraz na górę będę stawiał menażkę. Naszą menażkę z wodą kładziemy po prostu na tej naszej pochodni i czekamy, jak się wszystko zagotuje.
Sami widzieliście, że przygotowanie takiej szwedzkiej pochodni jest naprawdę dziecinnie proste, ale o czym jeszcze należy pamiętać, jak już rozpalamy tą szwedzką pochodnię, żeby dookoła naszej pochodni ładnie odgarnąć ściółkę leśną czy jakąś suchą trawę, co będzie, bo po prostu lubi żar z tej naszej pochodni spadać na ziemię. Jeśli będziemy wybierać się na jakiś kamping, obóz na parę dni, możemy sobie wcześniej w domu taką pochodnię przygotować, wziąć po prostu piłę spalinową i naciąć ją na takiego krzyża, żeby nam powstały cztery części i wypełnić łatwopalnym materiałem. Sami widzieliście, że gotowanie na takiej szwedzkiej pochodni jest naprawdę bardzo przyjemne i nie musimy w plecaku wcale zabierać całej naszej kuchni turystycznej. Wystarczy nam taka szwedzka pochodnia. Dziękuję za uwagę i że obejrzeliście mój film do końca. Zapraszam również Was do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. Cześć!